Marcin na vlogersach kropka p l będzie, będzie robił recenzję po prostu mojego kanału, także oglądajcie, po prostu oglądajcie. <laughs>
Pomału dojeżdżamy do ostatniego miasta Maroka, do Tarfai, za nim nie ma już prawie nic, zanim zaczynają się prawdziwe bezdroża Sahary Zachodniej. Setki pytań w głowie, czy to aby dobry pomysł? Przecież Sahara Zachodnia jest zaminowana. Przecież są tam setki kilometrów piachów, ogromne dystanse pomiędzy miastami. Przecież możemy mieć pod wiatr, a to aż dziewięćset kilometrów. dziewięćset kilometrów jazdy po niczym. Ile wziąć ze sobą jedzenia, a ile wody? Czy rowery wytrzymają? Czy nie popadamy z głodu lub pragnienia? Przed nami pierwsze poważne wyzwanie, a to dopiero początek naszej przygody. Na pewno się nie poddamy i na pewno przejedziemy cholerną Saharę Zachodnią cali i zdrowi. Może czasem głodni, może wycieńczeni, ale damy radę.
Dzień dobry moi mili, nowy dzień, nowe przygody, ale nie nowe odcinki, słuchajcie. Oglądam te wszystkie moje odcinki, analizuję i tak dalej. I przestają mi się one podobać. Wywieracie na mnie za dużą presję. Chcecie codziennie odcinki? Będę je robił rzadziej, ale lepiej, bo naprawdę przestają mi się podobać. Są coraz gorsze moim zdaniem, a mają być coraz lepsze. Zaraz wam coś pokażę. Więc zrobię jeszcze jeden odcinek z Maroka, ostatni. Taki podsumowywujący całe Maroko. No i następne będą z Sahary Zachodniej, z następnego państwa. Gonię wielbłądy, ale coś uciekają. Czekajcie. Kamel, chodź tu! Poczekajcie, zaraz je dogonię. Taką mam przynajmniej nadzieję. No poczekaj, koleżko, chodź. Dam ci cukierka. <laughs> Haha, oszukałem Kamela. Nie wiem, czy zauważyliście. Zaczyna się prawdziwa Sahara, spójrzcie. Widzicie te piaskowydmy? Na taką Saharę właśnie czekam i takiej Sahary oczekuję od Sahary. A nie jakiś pól z kamieniami. Kurde, no nie dogonię ich. Patrzcie, uciekają. Przyspieszę trochę. Może się da pogłaskać? Może mnie kopnie? Nie wiem, czy jeździliście kiedykolwiek na wielbłądach, ale strasznie wysoko się na nich siedzi, dużo wyżej niż na, niż na koniu na przykład.
No i Kuba goni wielbłądy, moi mili. <laughs> Czekaj, koleżko, nie uciekaj. Aaaa! Niestety przestraszyłem mojego nowego koleżkę, który już nie jest moim koleżką, bo najzwyczajniej uciekł. Zapraszam na odcinek.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popali ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Witam was, moi mili widzowie, ze słonecznej Tarfai. Jak widzicie, miasto to nic nadzwyczajnego, przynajmniej moim zdaniem. Dojechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem. A więc, kochani, dojechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem. Znaleźliśmy jakiś tani hotel za dwadzieścia euro na jedną dobę na dwie osoby. Mam nadzieję, że wytargujemy lepszą cenę, ponieważ tutaj trzeba się targować. Takie są tutaj zasady. I zostajemy tutaj jeszcze jeden dzień. Dlaczego? Ponieważ przed nami ta cholerna Sahara. Bezdroża, pustkowia. I musimy najzwyczajniej po prostu odpocząć fizycznie i przygotować się na Saharę Zachodnią. Wyszliśmy na miasto wypić jakąś kawę. W ogóle spójrzcie, jak jestem ubrany, jestem ogolony. Okularki, niczym turysta. A podkreślam, że my turystami nie jesteśmy. O, pokażę wam coś, spójrzcie. Ktoś tutaj sobie śpi. Niczym w L A, naprawdę takie obrazki jak z Los Angeles. No i co, wypijemy kawkę. Rano zrobiłem nam omlet taki własnej roboty, który wyszedł dużo lepiej niż te ich omlety. Co nieco dla was ponagrywamy z tej małej mieścinki. Jest to ostatnie miasto Maroka, proszę państwa. Dalej już będą same pustynie i dystanse między miastami około stu kilometrów, czasami nawet więcej. Mam nadzieję, że będą po drodze jakieś wioski pomiędzy tymi dystansami, ponieważ jeśli ich nie będzie, no to nie będzie za ciekawie. Musimy wziąć dużo wody. Nawet bym powiedział, że bańki piątki wody, po bańce piątkę, piątce na rower. Więc rowery będą strasznie obciążone. Musimy wziąć jakieś jedzenie na zupę, ponieważ zupę się szybko robi. Warzywa tak szybko się nie psują i, i jakoś przetrwamy, proszę państwa, jakoś przetrwamy tą Saharę. Dzisiaj Kuba śmiga bez dżalabii, ponieważ jestem w mieście, moi mili widzowie, i najzwyczajniej tutaj nie wieje. Nie macie pojęcia, jak ta dżalabija jest nam potrzebna. W miejscach, pokażę wam może tutaj na ręku, I na końcówkach nóg, gdzie moja dżalabija nie sięgała i nie zasłaniała mojej skóry, miałem normalnie, nie wiem jak to opisać, poździeraną skórę, porysowaną, generalnie podrażnioną, bardzo podrażnioną. Więc wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy w te wiatry jechali bez dżalabii. Naprawdę nie byłoby zbyt przyjemnie. Zmienia się też kolor skóry u miejscowych, ale to jest normalne, ponieważ coraz bliżej Maurytanii. Do Maurytanii, państwa, które mnie przeraża, Józka zresztą też, ale opowiemy o tym kiedy indziej. Zostało tysiąc kilometrów, może niecałe tysiąc kilometrów, więc to jest normalne, ponieważ tam już zaczyna się ta czarna Afryka. Jak wcześniej mówiłem, moi mili, jesteśmy na kawce, tutaj Józiu.
Siemaneczko wam!
Za chwilę wracamy do hotelu. Hotel jest trzygwiazdkowy. Na pewno na te trzy gwiazdki nie zasługuje, ponieważ jest tam syf, nie jest tam zbyt schludnie. Nie wiem, czy wiecie, w każdym państwie są różne standardy tych gwiazdek. Ale naprawdę, nawet jeśli tutaj są niskie standardy, to te trzy gwiazdki są wysoko zawyżone, moi mili widzowie. Pokażę wam to za chwilę. Robimy, kochani, zakupy w warzywniaku. Spójrzcie. Kuba coś tam będzie gotował, bo mamy gdzie gotować. Mamy kuchenkę gazową, mamy patelnię, mamy wszystko dzisiaj. Także trzeba korzystać. Spójrzcie jeszcze raz. Warzywniak od środka. Szkoda, że nie czujecie tych zapachów. Naprawdę coś niesamowitego. Kupiłem w warzywniaku trzy warzywa. Pokażę je wam. Spójrzcie. Jeden pomidor, jedna cebula, jedna papryka. I teraz uwaga, koszt tych warzyw to jedyne pięć dirhamów, czyli jakieś czterdzieści osiem eurocentów. Czyli jakieś naprawdę, nie wiem, dwa złote i dziesięć groszy. Zaraz poszukamy też białych kiełbasek. Mają tutaj wyśmienite białe kiełbaski. Smakują dokładnie tak samo jak biała kiełbasa na Wigilię, proszę Państwa. Naprawdę coś pysznego. Mam nadzieję, że je znajdziemy. Pokażę je Wam i powiem oczywiście, ile kosztowały. Tutaj za mną panowie reperują auto. Od cholery jest tu takich obrazków, mili Państwo. Naprawdę co chwilę jakieś warsztaty samochodowe w całym Maroko. Czyli psują im się te auta. Najzwyczajniej się psują. Bardzo się cieszę, że coś dzisiaj ugotuję, ponieważ mam już dość naszej zupki jarzynowej. Mam dość tych ich kanapek, więc dzisiaj zrobię coś po swojemu. Nie mam pojęcia jeszcze co, ale coś wymyślę. Dobry ze mnie kucharz. Dobra, pokażę wam nasz hotel. Spójrzcie. Wygląda tak. Tam w oddali jest jakieś lotnisko.
A tam zaczyna się miasto. Dlaczego wybraliśmy taki hotel? Słuchajcie, to jest proste i oczywiste. Hotele wybieramy na obrzeżach miasta. Hotele, guest house'y, hostele, nieważne, ponieważ są najtańsze. Im bliżej centrum, tym drożej. Pamiętajcie o tym. Myślę, że daję wam dobre wskazówki.
Tarfaja to nadmorskie marokańskie miasteczko położone na wysokości przylądka Juby w zachodnim Maroku na wybrzeżu Atlantyku. Znajduje się około osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów na południowy zachód od stolicy Rabatu i około sto kilometrów od Wysp Kanaryjskich. Mieliśmy złapać jachtostopa na Kanary. Niestety tutaj nie jest to takie proste. W epoce kolonialnej Tarfaja była hiszpańską kolonią zwaną jako Villa Benz.
Spójrzcie, jak wyglądam. Tak, mam w moich sakwach jedną parę spodenek jeansowych i jedną koszulę. Najzwyczajniej na balety, moi drodzy, na dyskotekę, na podryw i na takie różne sprawy. Więc jestem przygotowany z każdej strony. Słuchajcie, robimy wjazd na chatę, pokażę wam nasz hotel. Hotel z zewnątrz wygląda tak. No i wchodzimy. Pokażę wam każde pomieszczenie po kolei. Okej, robimy wjazd na chatę, kochani. Zrobiliśmy straszny burdel, ale to u nas normalne. Spójrzcie, tutaj mamy kuchnię. Zrobiłem rano pyszny omlecik. Oczywiście nie posprzątaliśmy. Tutaj jest kibelek, już coś tam majstruje. Tutaj mój pokój, więc pospałem sobie na normalnym łóżku. Przepraszam za bałagan. Nasz transport. I pokażę wam pokój Józefa. Tutaj mamy pokój Józefa. Więc jak widzicie, moi drodzy, dzisiaj na bogato i na wygodnie. Musimy odpocząć fizycznie. Naprawdę czeka nas ciężki odcinek naszej przygody. Zapomnieliśmy kupić nasze białe kiełbaski, proszę Państwa. Dlatego spójrzcie, rower już gotowy. Bez obciążenia. Wyjąłem wszystko, co było ciężkie, także pojeżdżę sobie bez obciążenia. Jestem wystrojony.
Od stóp po samą głowę, ogolony, więc może coś wyrwę. <laughs> No i co, jadę szukać tych kiełbasek. Mam nadzieję, że je znajdę, bo są naprawdę przepyszne. Chciałbym wam co nieco opowiedzieć o mentalności Marokańczyków. Nie mam zielonego pojęcia, ile my już tu jesteśmy. Powiedzmy, że trzy tygodnie. Może troszkę mniej. Nie, trzy tygodnie. Na pewno trzy tygodnie, może nawet więcej. Dobra, nieważne, przejdźmy do rzeczy. Spędziliśmy calusieńki dzień na wiosce w pewnej marokańskiej rodzinie i poznaliśmy co nieco ich tradycje i mentalność. Moi drodzy widzowie, kobiety. Kobiety mają mnie za fajnie, ponieważ gdy jedliśmy posiłki, kobiety i dzieci nie mogły z nami jeść. Posiłki jedzą tylko faceci. To jest dla mnie coś strasznego. Następna sprawa. Wchodząc do domu, weszliśmy do tego domu o jakiejś pierwszej, może nawet drugiej w nocy. Chłopak, który nas zapoznał na ulicy, zgarnął nas z tej ulicy i zaprowadził do swojego domu na wsi. Obudził całą rodzinę. Wszyscy się zeszli, oprócz kobiet, podkreślam, bo one nie mogły tego zrobić. Wszyscy się zeszli. Weszliśmy do salonu i zanim weszliśmy do salonu, przynieśli nam małą miskę z ciepłą wodą. Musieliśmy zdjąć buty czy tam sandały, nieważne, skarpetki, umyć sobie stopy i dopiero mogliśmy wejść do salonu. Od razu przynieśli nam herbatkę, przynieśli nam coś do jedzenia. Także ci ludzie są niesamowici. Mieliśmy kilka niebezpiecznych sytuacji w Maroku, ale dalej śmiem twierdzić, że Maroko to jest super bezpieczne państwo, pełne przyjaznych ludzi. Naprawdę pokochałem to państwo. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz tutaj wrócę, chociaż przed nami dużo państw, więc nie wiem, kiedy tu wrócę, ale kiedyś tutaj jeszcze na pewno wrócę. Poznać jeszcze bliżej tą kulturę, ponieważ to są niesamowici ludzie, pełni serca. Niestety misja kiełbaski niewykonana, nie znalazłem ich, z czego bardzo mi przykro, ponieważ znowu będziemy jeść warzywa, a ja lubię mięsko, moi drodzy widzowie. Słuchajcie, jeszcze nie pozlepiałem tego filmu. To jest ostatnie, ostatni fragment filmu, który do was nagrywam i mówię. Ale mam nadzieję, że będzie ten progres. Wydaje mi się, że naprawdę wykonałem dobrą robotę. Posłuchałem się trochę waszych podpowiedzi. Generalnie zrobiłem wszystko inaczej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Słuchajcie, do granicy z Saharą Zachodnią zostało plus minus czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj odpoczywam fizycznie od roweru, chociaż właśnie na nim jadę, ale odpoczywam. Jutro odpoczywam psychicznie i mentalnie, więc nic nie nagrywam. I to jest ostatni odcinek z Maroka. Także kochani widzowie, żegnamy Maroko i do następnego odcinku, w którym będzie już następne państwo i Sahara Zachodnia. Trzymajcie się, dziękuję za wsparcie i za oglądanie.
Mam na imię Kuba, obecnie od ponad roku podróżuję, jestem w Afryce, w Beninie. Przemieszczam się rowerem. Mój kanał na YouTubie nazywa się Jakub Włóczęga i udostępniam mój kanał Marcinowi na vlogersach kropka p l, także zapraszam na vlogersów kropka p l, kochani.